O, dzień dobry, witam, zapraszam, zapraszam w moje progi.
Dzień dobry.
Trzeba kopnąć, bo się nie otwiera.
Dzień dobry, proszę państwa. Przyjechałem dzisiaj do pana Zdzisława, żeby przeprowadzić wywiad. Pan Zdzisław, pro, proszę uważać, jest... Kim pan jest?
Jestem myśliwy.
Tak, witam pana serdecznie.
Witam.
No, nie ukrywajmy, nie będę bał się użyć tego stwierdzenia. Powitał mnie pan w skromnych progach, tak?
A jak?
Chciałem panu zadać parę pytań.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo, dobrze.
Pan pyta.
Mam pytanie.
Oprę się tutaj, tak, okej. Dziękuję.
Pierwsze pytanie, ja, jakie panu zadam, będzie brzmiało tak. Czemu pan Zdzisław postanowił zostać myśliwym?
Czemu postanowiłem zostać myśliwym? To było tak. Niech sobie tylko przypomnę. Mój, mój przypomniałem. Mój dziadek. Bóg świeci na niego, na niego dużą. Proszę ściągnąć czapkę. Dziękuję. Mój dziadek kochany brał mnie zawsze na polowania. Piękna historia. No i tak sobie polowałem na wróble, na szpaki, na, na te kuny, jenoty, jelenie. I, I tak mówię, no to jest to, co będę robić w życiu. I siedzę tutaj teraz i panu to mówię.
Jak pan mi powie, jak w ogóle można zabijać niewinne zwierzę?
Niewinne? Niewinne? Patrz pan na to, co tam jest, co tam jest, kur... To jest kret i kretowe domy są. I, i to jest niewinne. Wie pan, jak to w... denerwuje nas. Tutaj jak my siedzimy i słyszymy tylko tego kreta, tak skupić się nie można, wypić nie można i, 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 i straszy dziki na dodatek. Niewinne, ta.
Tak.
Wspominał pan wcześniej, że dziadek zaszczepił w panu tą miłość do łowiectwa, do, no, do pozyskiwania e, mięsa, żywności w naturalny sposób.
Tak. Tak.
Ale w ostatnie czasy Sejm zakazał dzieciom <laughs> uczestnictwa w łowiectwie.
Zakazał! Zakazał! Który zakazał? To proszę powiedzieć, to nie będę głosował na, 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 na żaden, żaden, żaden. Na żaden nie będę głosował. Proszę powiedzieć.
Chyba z PiSu to byli ci, wie pan?
Spisu?
Z PiSu, tak?
Ja zawsze, ja zawsze wiedziałem, że tam pracują takie obiboki jenne kanalie.
Myśliwi nie cieszą się zbyt dobrą opinią u ludzi, tak? Są nazywani przez nich jako sadyści, psychopaci, barbarzyńcy. Mógłbym jeszcze o wiele więcej epitetów panu wymienić, tak? Co pan o tym sądzi?
<laughs> A skądże, a nie, a w życiu, panie, kurwa, sadyści? My to, a nawet odwrotnie to jest. Jestem zdania, że myśliwi to bardzo potrzebni ludzie w środowisku ludzi. Ponieważ właśnie zajmują się na przykład, że tak powiem, korygowaniem populacji zwierząt. Wie pan, o co chodzi?
Tak, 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 wiem.
Dziękuję.
W stu procentach.
Dziękuję.
Czy chciałbym coś jeszcze pan dopowiedzieć na ten temat? I po, jakieś pana odczucia?
Żeby ci ludzie, co tak twierdzą, się do, doedukowali.
Tak. Czy zdarzyła się panu kiedyś jakaś ciekawa historia podczas polowań?
Na przykład y, postrzelenie, że tak powiem, człowieka.
Niech pan kontynuuje.
No, to, to była ta historia, y, to była bardzo ciekawa historia, gdyż idę sobie z polowania, słońce zachodziło, już się robiło ciemno. Idę, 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 nic nie upolowałem. I patrzę, sarna na polanie. A to wszystko się działo na tej polanie akurat. Jesteśmy?
Na tej tutaj, tak?
Tak, na tej tutaj polanie.
Na, po naszej prawicy.
Tak, po naszej prawicy, dokładnie.
Mhm, mhm.
Idę i przymierzam się do tej sarny. No i strzeliłem. No, a to się okazało, że to mój kolega poczciwy. Szedł też na polowanie, nic nie upolował, szedł tutaj polaną. No, <laughs> pewnie pan się zastanawia, kiedy się skapłem, że to mój kolega. Kiedy, kiedy ta sarna odpowiedziała ogniem.
No tak.
<laughs>
O, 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 proszę pana. Z pana to nie jest Ancymon jest. Dobra, chwila, moment, tylko muszę znaleźć następne pytania.
A pan to miły człowiek jest, wie pan? Ta, z takimi ludźmi to bym gadał, nie?
A, a zdaję sobie z tego sprawę.
O ty! To ja wroga tu gosiłem? Wroga? Proszę mi to wyjść. Won! Won! Ty kanalio ludzka, ty! Ko w ogóle... <laughs> No uciekaj, uciekaj, bo psami poszczuję! Już strzelbę ładuję! Co, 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 co? Kurczę!
Niestety tym niemiłym akcentem kończymy dzisiejszy wywiad. Mam nadzieję...
Miłym? Ja ci dam miłym! Już!
Niemiłym powiedziałem.
Aha. Strzelbę ładuję!
Niestety musimy zakończyć dzisiejszy wywiad. Zapraszam do kolejnych. Cześć i pa.